Nowe radio w twoim mieście.
Radio Tychy, Radio Tychy.pl.
Jesteśmy w Sosnowcu, gdzie odbywa się Metal Fest 2025. Gwiazdą tego wydarzenia jest stosunkowo nowa na polskim rynku formacja, czyli PATRIARKH, a rozmawiamy z...
Z Bartkiem z zespołu PATRIARKH, witam serdecznie.
Bardzo mi miło. PATRIARKH to w sumie taka zupełnie nowa opowieść. Gdybyś miał w trzech zdaniach opisać, co teraz tworzysz, komu ta muzyka jest dedykowana i jak ma się różnić, jeśli ma się różnić, od tego, czym się dotychczas muzycznie zajmowałeś.
Kurczę, ciężko mi tak w trzech jakby słowach powiedzieć, co to jest, ale jeśli musiałbym być, że tak powiem, zmuszony do tego, żeby to określić, to byłby to chyba ludowy black metal.
Taki troszkę etnometal.
Etno, podlaski, ludowy, nasz, po naszemu black metal i no i co, no, opowiadamy też historię Podlasia.
Prorok Ilia. Ja pozwoliłem sobie przesłuchać kilkakrotnie ten album. Wydaje mi się taką konstrukcją dość konceptualną. Możesz opowiedzieć, jak wyglądał proces tworzenia tego albumu, bo de facto w moim odczuciu jest to stworzenie muzyki pod pewną historię, o której myślę za chwilę opowiemy, a nie odwrotnie, czyli ten proces twórczy jest, wydaje mi się, troszkę odwrócony.
Z założenia było tak, że to tak jest jak z tworzeniem trochę, pisaniem muzyki do filmu, bo najpierw powstał scenariusz do tej historii. Gdzieś tam bardzo długo to trwało, bo w moim jakby odczuciu ten cały koncept musiał swoje po prostu odleżeć. Tę historię jakby ja namaszczałem jakby w wydawnictwach Baciuszki, gdzieś tam przemycałem jakieś drobne ułamki tego, co się pojawiło na tej płycie. My odwiedzaliśmy też miejsca. Ktoś, kto teraz sobie jakby może popatrzeć z perspektywy takiej retrospekcji, to zauważy, że gdzieś tam teledyski były kręcone w Wierszalinie, gdzieś tam ten Eliasz Klimowicz ciągle nam towarzyszył w poprzednich wydawnictwach. Natomiast no, cały koncept jakby zajęło mi to bardzo dużo czasu. No i sama pisanie muzyki no, odbywało się stricte tak jak pisanie do muzyki do filmu, czyli mieliśmy scenariusz i każdy kolejny utwór jakby zapowiadał następny. Stąd właśnie słuchając tej płyty ma się takie wrażenie, że no najlepiej słuchać od początku do końca. Wtedy można najlepiej ją zrozumieć, bo ta Historia niesie jakby też swoją emocję i każdy utwór ma jakby zapisaną tą emocję. W historii też Eliasza Klimowicza jakby życia. Stąd jeśli ktoś ma do tego albumu też podchodzić, to zachęcam do tego, żeby słuchać go właśnie od początku do końca. Wtedy można jakby odkryć całość tej historii i tak naprawdę można odkrywać kolejne jej warstwy, bo ta muzyka też jest wielowarstwowa i tak też ją utworzyliśmy. Na sam koniec ciężko było to oczywiście zmiksować, tak żeby nie straciła dużo. Natomiast jeśli się założy słuchawki, gdzieś poświęci się temu 40 minut, to nie jest dużo tak naprawdę, ale ja wiem, jakie są czasy, że ludzie słuchają wyrywkowo i naprawdę czasy są singlowe. Było to karkołomne, żeby to zrobić, ale widać, że zadziałało. Ludzie jednak czegoś takiego potrzebują i wydaje mi się, że no, nie tyle odnieśliśmy sukces, to ja jestem wewnętrznie przekonany, że zrobiliśmy wszystko tak, jak chcieliśmy, jesteśmy zajebiście z tego zadowoleni i ludzie do tego fajnie podchodzą.
Postać Eliasza Klimowicza, tutaj nie wszyscy słuchacze muszą wiedzieć, nie jest postacią fikcyjną, jest rzeczywiście postacią, która żyła na przełomie XIX i XX wieku, tak? Od 1800 któregoś mniej więcej do...
Do 1939 tak naprawdę znamy losy Eliasza Klimowicza, później jak weszli Ruscy po prostu do nas, no oni też bali się tego kultu. Są wersje, że go gdzieś tam zastrzelili, rozstrzelali, są wersje, że zginął na Syberii, wywieziony na Syberię. Natomiast u nas jakby w naszej wersji zostaje wzięty do nieba, tak jak biblijny prorok Eliasz. Też jakby dużo analogii było do proroka Eliasza i do jego życia właśnie, do życia Eliasza Klimowicza. Jego sekciarze właśnie porównywali go do biblijnego proroka Eliasza, ale też do Jezusa Chrystusa, bo chcieli go ukrzyżować. Zresztą tak nasza płyta się zaczyna od tego wydarzenia. Były to naprawdę wydarzenia, które miały miejsce właśnie w Wierszalinie. Jako ciekawostkę mogę podać, bo <clears throat> jakieś 2 tygodnie temu był taki festiwal właśnie w Wierszalinie, organizowany tam lokalnie, przez Etnopolskę też dofinansowywany. Spotkaliśmy się tam z muzyką właśnie typowo ludową, ale absolutnie akustyczną. Biały śpiew. Bardzo sympatyczne wydarzenie i mam nadzieję, że będzie cykliczne i będzie się rozrastało właśnie w tym Wierszalinie, czyli w tym Nowym Jeruzalem, w które budował prorok Eliasz.
I jako ciekawostkę podam, że pojawił się ni stąd, ni zowąd prawnuk Eliasza Klimowicza. Podszedł z płytami, żeby podpisać. No, zapytałem się, bo to starszy człowiek, skąd u niego takie zainteresowanie. No i właśnie mówi, że no, jest prawnukiem Eliasza Klimowicza. Opowiedział tą całą historię. Tam działkę ma na Starej Grzybowszczyźnie. Umówiliśmy się na herbatę, żeby sobie tam porozmawiać. Ma wszystkie jakby dokumenty i papiery na to, żeby udowodnić, że jest naprawdę <laughs> prawnukiem Eliasza Klimowicza, więc taka ciekawostka, że ta historia żyje, no i gdzieś tam się rozprzestrzenia i fajnie. Cieszę się, że gdzieś tam możemy to przenieść też na podwórko muzyki metalowej i takiego cięższego grania.
No, rzeczywiście niezwykła, niezwykła historia. A powiedz mi jeszcze, co tak naprawdę, 2-3 punkty, zainspirowało cię w samym Eliaszu Klimowiczu?
Zaczynając jakby swoją historię z Eliaszem Klimowiczem, najpierw obejrzałem sztukę Tadeusza Słobodzianka. To był teatr z lat 90. W ogóle historia tego jest taka, że nie widziałem ani razu w ogóle powtórki i szukałem jakby też, gdzie można to znaleźć. Nigdzie w archiwach tego nie ma. I nigdy nie była ta sztuka powtarzana. Później wielokrotnie widziałem też reportaż o końcu świata, też sztuka na podstawie Pawluczuka, czyli no, profesora, który jakby opisał tą sektę grzybowską i samego Eliasza Klimowicza najlepiej. I historia no, bardzo dobrze się ma, no bo to demagogia tak naprawdę i ludzie, którzy chcą uwierzyć w coś, co tak naprawdę nie istnieje. Dogrzebując się jakby do źródeł tego, jak żył Eliasz Klimowicz, można też łatwo stwierdzić, że tak naprawdę to ludzie chcieli zrobić z niego proroka. Ludzie uwierzyli w coś, co sami sobie narzucili. I my mamy teraz, wiesz, jakby no, patrząc na populizm, który zagarnął całą jakby głowę społeczeństwa naszego, ale nie tylko na świecie jest to jakby odczuwalne, że populiści dochodzą do władzy, czyli obiecywanie gruszek na wierzbie i ludzie w to tak naprawdę wierzą. I jest to tak jakby powtarzanie się tej całej historii od x lat jest takie same i ma takie same podłoże. A patrząc jakby dalej u źródeł, to Klimowicz chciał tak naprawdę zbudować klasztor, chciał zbudować szkołę, chciał edukować. Mimo że sam był człowiekiem niewyedukowanym, był niepiśmiennym, z tym, że z tym niepiśmiennym to tak jest, że nie umiał pisać po polsku, ale po rosyjsku pisał.
I to jakby jest takim clue tej historii, że w tej chwili mamy tych proroków pełno w polityce i ludzi, którzy są ekspertami od wszystkiego, płaskoziemców, no, gdzie nauka, mamy komputery kwantowe, idzie w zastraszającym tempie do przodu. Mamy co chwila jakieś przełomy w nauce, a tutaj no
Umysłu zdaje się nie nadążać.
nie, no po prostu cofamy się do średniowiecza i jest widać, no, nam z tym dobrze.
Płyta, jeśli ktoś jeszcze jej nie słyszał, jest też bardzo interesująca pod kątem form i narzędzi użytych do opowiedzenia tej historii Eliasza Klimowicza. Między innymi zawiera wiele języków słowiańskich, jak również pojawiają się, wspominałeś o białych głosach, pojawiają się też instrumenty takie jak lira korbowa, cymbały, tagelharpa, czy nawet bębny szamańskie. Skąd pomysł na takie zróżnicowanie i co chciałeś tym zróżnicowaniem przekazać? Czy jest w tym jakiś klucz, czy po prostu uznałeś jako muzyk, że aranżacyjnie będzie to interesujące?
Cały koncept jakby był podyktowany tym, że jest to historia podlaska, więc jakby użycie narzędzi do tego wymuszało jakby to, ale to też jakby nadaje autentyczności temu przekazowi i autentyczności tej historii, bo ta płyta miała brzmieć po prostu po podlasku. Stąd te instrumenty, stąd różnorodność naszego języka i użycie tej gwary, bo też nie jestem jakby piewcą tego, że mamy swój język, tylko mamy po prostu gwary i to też gwary, które są podzielone na regiony w naszym regionie. Użycie tych języków też jakby determinuje ta historia, więc różnorodność jakby pokazuje też różnorodność naszego regionu. Bo mamy, no, Podlasie jest takim kulturowym zlepkiem. Mamy i trochę języka rosyjskiego, i trochę białoruskiego, trochę ukraińskiego. Jest to wszystko pomieszane właśnie w naszym chechłackim i też regionalnie ma się to do tego, że to gdzie jest prawosławie, to bardziej jest na przykład białoruski, tu gdzie katolicy mieszkają, to inaczej to ta gwara jakby brzmi. No ja postanowiłem, że właśnie w tym języku jakby nadamy bardziej autentyczności tej historii. I tak naprawdę gdybyśmy jakbym miał opowiadać, no to w tym języku chachłackim, ale bardziej po białorusku niż w tej gwarze, bo Eliasz Klimowicz tak naprawdę był Białorusinem. Więc tak to się ma. No i on używał w większości tego języka.
No i ta cała historia jakby determinuje i brzmienie tej płyty, czyli po podlasku i brzmienie językowe tej płyty i myślę, że to brzmi autentycznie i no, dziwnie by było ją śpiewać po angielsku tak naprawdę. Absolutnie nie miałoby to sensu.
Wspomniałeś o tym, że tak naprawdę do historii poznania Eliasza Klimowicza przyciągnęła cię sztuka teatralna. Koncerty Patriarch to nie jest tylko muzyka, ale cała bogata oprawa artystyczna. Ale to koncerty. Nie myślałeś o tym, żeby ta muzyka stała się ilustracją do spektaklu, którego nie możesz odnaleźć, a nie wiem, stworzonego, napisanego, nakręconego po twojemu?
Ta sztuka jest gotowa, bo napisałem sztukę teatralną. Nie mam w tej chwili jakby czasu do tego, żeby znaleźć środki na to, ale są osoby zainteresowane tym, żeby to wyprodukować, więc ja jestem pewien, że w przeciągu, no, nie wiem, 2 lat na pewno wystawimy tą sztukę. Z naszą muzyką. Będą to na pewno też fragmenty z tej płyty, ale ta muzyka też będzie specyficzna, bo ta sztuka jakby, pisałem ją z myślą o tym, żeby to było jakby bardziej musical ludowy niż sztuka teatralna. Więc pojawi się tam mnóstwo naszej ludowszczyzny, takiej podlaskiej. I z taką chęcią też to pisałem troszeczkę w takiej innej formie. I myślę, że będzie to też ciekawe dla ludzi i no, chciałbym jakby, już jak wyprodukujemy to, na pewno pojeździć z tą sztuką, nie tylko wystawić ją jednokrotnie i gdzieś tam po Polsce w jakichś teatrach to wystawić. Myślę, że byłoby spore zainteresowanie, bo forma, jaką sobie wymyśliłem, jest ciekawa i przyciągająca dla współczesnego słuchacza.
Człowiek wielu pasji. I działania literackie, i działania muzyczne, i pasja etnograficzna, i research. Jak znajdujesz na to wszystko czas?
Wiesz co, ja tylko tym się zajmuję, więc no, jest to przede wszystkim moja pasja. Jestem szczęśliwym człowiekiem, że mogę ją realizować, że mogę się realizować, że mogę ją, wiesz, jakby przekazywać też dalej. To jest coś, co jakby napędza do działania. No i a widząc jakby, wiesz, feedback, że ludzie jakby chłoną tę historię, poszukują czegoś, bo też nie dajemy jakby naszym słuchaczom wszystkiego na talerzu, bo to też nie o to chodzi. A wtedy byśmy byli jakimś, wiesz, pop musical, ale też gramy pop metal. <laughs> <laughs> Więc no, gdzieś tam ludzie poszukują tych historii, odzywają się do nas z całego świata, więc no, jest to ciekawe.
W takim układzie muszę zapytać o przyszłość, o plany, o kolejne kierunki. Czy już wiesz, w którą stronę chcesz podążać, bo płytę mamy za sobą, mamy też krakowski koncert, który został nagrany, jeśli dobrze pamiętam. Co dalej, albo może inaczej, czym Patriarkh ma być w świecie muzyki?
Wiesz co, wydaje mi się, że będziemy tą naszą ludowszczyznę rozwijali jakby w szerokiej perspektywie, bo mam w głowie gdzieś tam koncept, który będzie całkowicie po polsku, ale to też muszę nagrać i zobaczyć, jak to brzmi, żeby być do tego przekonanym. Będzie to jakaś tam mniejsza forma, nie płyta, epka. Myślę, że pojawi się w przyszłym roku, ale to też będzie historia z naszego podwórka, ale historia znana też dla szerokiej publiczności, tylko w troszkę innej formie. I no, mam koncept też na dwie kolejne płyty, więc przez cały czas gdzieś tam dobudowuję do tego scenariusze różne. Może nie będę tego tutaj zdradzał, ale no, będziemy na pewno bardzo aktywni w najbliższych miesiącach i wydawniczo, a koncertowo troszeczkę myślę, że spasujemy i no, będziemy się pojawiali od przyszłego roku troszkę rzadziej.
No to czekamy niecierpliwie, aż czas rozwieje te tajemnice. Za w zasadzie kilka chwil Patriarkh wchodzi na scenę. Który z utworów jest twoim zdaniem, jeśli oczywiście da się taki wybrać, jest szczególny i na który trzeba by zwrócić największą uwagę?
Wiesz co, podczas tego setu chyba najbardziej takim dostojnym utworem i takim obrazującym jakby epilog życia Eliasza Klimowicza jest Wierszalin 8. I jest to w naszej jakby historii troszeczkę alternatywna wersja śmierci, czyli wniebowzięcie proroka Eliasza, porównanie do biblijnego proroka. No i też jakby oczekiwanie na jego proroctwo, więc ten tekst, który się tam pojawia, wieliczajem cia, czyli oczekujemy cię. Myślę, że jest to taki najbardziej wymowny akcent całej płyty i też kończący tą płytę.
Dziękuję ci pięknie za rozmowę. Moim rozmówcą był
Bart z zespołu Patriarkh, pozdrawiam Radio Tychy.
Nowe radio w Twoim mieście.
Radio Tychy, Radio Tychy.pl.